Ravi to nasza odpowiedź na zmieniający się rynek i wzrost kosztów utrzymania i prowadzenia ciężarówek. Stworzyliśmy go, by uzyskać znaczącą przewagę podczas pozyskiwania ofert z timocom. Ravi pomoże odciążyć spedytorów w szukaniu ładunków, dzięki czemu będą mogli skupić się na innych zadaniach, co przełoży się na lepsze wyniki i oszczędności. Ravi to program połączony z Twoim kontem na timocom, który sam wyszukuje ładunki według Twoich preferencji i automatycznie wysyła zapytania w momencie pojawienia się oferty. Nie jest konieczne uruchamianie timocom, żeby korzystać z Ravi, bo działa on niezależnie. Jest to pierwszy taki produkt na rynku, a jego największą zaletą jest szybkość. Nie musisz czekać ponad 40 sekund na odświeżenie listy ładunków w standardowej wyszukiwarce. Ravi robi to co 5 sekund, dając Ci przewagę i pierwszeństwo nad konkurencją. Idealnie sprawdza się w znajdowaniu doładunków i ładunków w miejscach, gdzie jest duża podaż aut. Może działać jako automatyczny handlowiec, poszukując stałych relacji na wybranych trasach. Wystarczy ustawić kryteria, aktywować filtr, a program automatycznie odpowie na ofertę lub powiadomi Cię o niej od razu, gdy się pojawi, niezależnie od pory, bo Ravi działa przez całą dobę, szukając ładunku, niezależnie gdzie jesteś i co robisz. 30-dniowy okres testowy pozwoli Ci sprawdzić skuteczność i nauczyć się wykorzystywać potencjał programu, zanim podejmiesz decyzję o zakupie. Chcesz zobaczyć Ravi w akcji? Zobacz naszą pełną prezentację, gdzie pokazujemy, jak możesz wykorzystać to rozwiązanie w Twojej firmie.